Cześć, z tej strony Stefan. Przedstawiam Wam mój kolejny poradnik, w którym pokazuję, jak uruchomić grę Jack Orlando na Windows 10. Link do potrzebnego programu zamieszczam w opisie filmiku. Gra Jack Orlando została wydana w 1998 roku przez firmę Topware Interactive. Jest to przygodówka typu point and click rozgrywająca się w USA w latach 30. tuż po zniesieniu prohibicji. Tła oraz postacie są ręcznie rysowane, a w tle przygrywa fenomenalny soundtrack wykonany przez Harolda Faltermeyera. Współtworzy to świetnie przedstawioną opowieść kryminalną, w jakiej przychodzi nam uczestniczyć. W 2001 roku została wydana wersja Director's Cut, wprowadzająca szereg zmian w stosunku do pierwowzoru, m.in. poprzez dodanie nowej lokacji i zagadek oraz zmianę interfejsu. Choć wersję Director's Cut można bez problemu uruchomić na współczesnych systemach, to wprowadzone przez nią zmiany według mnie zbyt mocno ingerują w klimat Jacka Orlando, dlatego w niniejszym poradniku pokazuję, jak uruchomić klasyczną wersję. Do uruchomienia gry będziemy potrzebowali emulatora DOSBox-X, umożliwiającego uruchamianie aplikacji działających pod systemem DOS. Pobieramy z tego miejsca. Wybieramy w zależności od wersji Windowsa, jaką posiadamy. W moim przypadku jest to wersja 64-bitowa. Klikamy, zapisujemy i rozpoczynamy instalację. Wybrałem sobie inny folder docelowy, gdyż zainstalowałem już program, ale chciałem Wam pokazać przebieg instalacji. Klikamy Next, Next, Next. Wybieramy język i tutaj zaznaczamy wersję 6.22, gdyż pod taką Jack Orlando działa najlepiej. Następnie zaznaczamy opcję skopiowania wszystkich składników DOSBox-X i instalujemy program. Następnie na naszym dysku C tworzymy folder dosgames, gdyż będziemy na nim instalować grę. Teraz otwieramy program i przechodzimy do instalacji gry. W tym celu musimy wskazać jej folder docelowy oraz napęd, w którym znajduje się płyta z grą. Zaczniemy od wskazania folderu docelowego. Wpisujemy komendę o treści mount, małe c, duże C, dwukropek, ukośnik i folder, który wcześniej utworzyliśmy o nazwie dosgames. Enter. Folder docelowy jest już wskazany, teraz wskazujemy napęd. Wpisujemy podobną komendę mount, małe d i wielka litera zależna od tego, w jakiej znajduje się nasza gra. W moim przypadku jest to F, dwukropek, ukośnik, spacja, minus T, spacja, CD-ROM. Enter. Nasza płyta jest już zamontowana. Teraz wpisujemy D, dwukropek, dir i widzimy zawartość naszej płyty. Wpisujemy install exe, wciskamy Enter i ukazuje się nam menu instalacyjne. Klikamy zainstaluj grę, wybieramy instalację maksymalną. Kiedy gra jest już zainstalowana, klikamy konfigurację karty dźwiękowej, znaleźć automatycznie i wyjście.
Uruchamiamy ponownie program i całą operację powtarzamy jeszcze raz, z tą różnicą, że teraz przy wskazywaniu folderu docelowego musimy wskazać folder, w którym znajduje się zainstalowana gra Jack Orlando, gdyż jeśli tego nie zrobimy, możemy później uświadczyć komunikatu o nazwie błąd podczas zapisu. Dlatego teraz wpisujemy mount c c dwukropek ukośnik dosgames ukośnik jack podłoga orl. Wciskamy Enter i dalej montujemy płytę i instalujemy grę tak jak poprzednio. Następnie znów otwieramy program i przechodzimy do ustawień synchronizacji pionowej. W tym celu wchodzimy w zakładkę Wideo, V-Sync i wybieramy opcję Force. Aby zapobiec błędowi związanemu z alokacją pamięci, musimy przydzielić większą jej ilość. W tym celu wchodzimy w zakładkę Configuration Tool, Main, zjeżdżamy i w zakładce MemSize wpisujemy wartość 32. Klikamy OK i zapisujemy ustawienia. Dalej przechodzimy do uruchomienia gry. W tym celu wpisujemy komendy tak jak poprzednio. Mount c c dosgames jack orl. Enter. Montujemy płytę. Mount df ukośnik minus t cd rom. Teraz wpisujemy c dir i wpisujemy komendę start bat. Enter. Gra się uruchamia. Jesteśmy już w menu głównym. Myślę, że przejdziemy sobie kawałek gry, abyście widzieli, jak gra działa po zastosowaniu mojego sposobu.
To twoja zapłata, Pete.
Hej, wy tam! Co się tam dzieje? Święta Tereso! Oni pewnie nie żyją! Policja! Policja!
Jesteś aresztowany. Major Pete Reynolds, Armia Stanów Zjednoczonych. Ciężka sprawa.
Masz 2 dni czasu, Jack. 48 godzin.
Umiem liczyć, Tom.
To licz na siebie, Jack.
Och, Jack! Zawsze o takiej marzyłam. Ona znacznie ułatwi mi pracę.
Czego tu szukasz, białasie? Guza?
Ładny mamy dzień, co?
Uważaj, żeby się za szybko nie skończył dla ciebie.
Coś taki nerwowy. Wkurzasz się, że cię słabo widać w nocy?
Coś ty powiedział?
Głuchy jesteś?
To twój koniec, białasie. Zaraz przemodeluję ci gębę.
Ten rodzaj cygar może... Pudełko zapałek z klubu Night Pogranis.
Jack, co ty tu robisz?
Ćwiczę mięśnie, wchodząc i schodząc po drabinie.
Fascynujące zajęcie.
O co ci chodzi? Dbam o zdrowie.
Zadbaj lepiej o to, byś nie wylądował w więzieniu. Aha, mam twoje kluczyki.
Skąd masz?
Johnson je znalazł. Wiesz co, Jack? Zostaw tę drabinę i weź się za uczciwe śledztwo.
Właśnie zamierzałem to zrobić.
To dobrze, bo czas upływa.
Hej ty! Oddawaj mi moją korbę!
A bierz ją, już mi nie jest potrzebna.
Ty złodzieju! Ostatni włóczęgo! Ja ci pokażę! Rękawice bokserskie? Tak? A co było w środku? Teraz cię załatwię na zawsze.
Następnym razem załatwię to inaczej.
I tak prezentuje się rozgrywka w Jacka Orlando po zastosowaniu mojego sposobu. Problemy z wyświetlaniem są minimalne. Zacięcia w grafice zostały ograniczone do minimum, a sama gra działa płynnie. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał, że Wam się przydał i do usłyszenia.